Mówiłeś, żebym nigdy nie pozwalał się nikomu szufladkować. Ale nie wspomniałeś, jaką wysoką zapłacę za to cenę. I że wolność nie jest darem, tylko walką i... Sam już nie wiem. Może właśnie to chciałeś mi przekazać. Chciałem dać swoim braciom wolność, ale zamiast tego doprowadziłem do katastrofy. Próbuję znaleźć odpowiedzi, ale świat wokół mnie rozpada się na strzępy. Nie chcę rozlewu krwi bez względu na jej kolor. Ale nie pozwolę, żeby nas wybili. Muszę podjąć decyzję, która wpłynie na życie milionów osób. Ale nie wiem, co mam zrobić. Tęsknię za tobą, Karl. <laughs> Tak bardzo za tobą tęsknię.
Myślałem, że przy nas będziecie bezpieczne. Myliłem się. Musicie opuścić miasto, póki się da.
Zabranie stąd Alice jest najważniejsze. Złapiemy ostatni autobus. Może uda nam się przekroczyć granicę. Markus, uratuj nas wszystkich.
Zabili Nord na moich oczach. A ja jej nie pomogłem. Ilu naszych przetrwało atak?
Kilkuset. Może więcej. Nie wiem, co by się stało, gdybyś nie wysadził Jerycha.
Jak tam sytuacja?
Zabierają naszych do centrów, żeby ich zutylizować. Za kilka godzin zostaniemy tylko my. Wszyscy na ciebie liczą, Markus. Tylko ty możesz nas poprowadzić. Gdziekolwiek się udasz, jesteśmy z tobą.
North była dla mnie wszystkim. Oddałaby za mnie życie.
Nic nie mogłeś dla niej zrobić. Musimy sprawić, żeby jej śmierć nie poszła na marne. Gdyby nie ty, byłoby po mnie. Dzięki tobie może zobaczę, jak odzyskujemy wolność. Nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale wiem, że walczymy o tę samą sprawę. Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą, Markus.
To moja wina. Ludziom udało się namierzyć Jericho. Byłem głupi. Wykorzystali mnie. Przepraszam, Markus. Zrozumiem, jeśli mi nie zaufasz.
Jesteś jednym z nas. Twoje miejsce jest przy nas.
W fabryce CyberLife są tysiące androidów. Jeśli je przebudzimy, dołączą do nas i zapewnią nam przewagę.
Connor, przecież nie dostaniesz się do wieży CyberLife. To by było samobójstwo.
Ufają mi. Więc mnie wpuszczą. Jeśli ktokolwiek ma szansę tam przeniknąć, to ja.
Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
To bardzo możliwe. Ale statystyka daje mi niezerową szansę, że zdarzy mi się coś nieprawdopodobnego.
Bądź ostrożny. Ludzie postanowili, że nas wymordują. Nasi bracia czekają w tej chwili w obozach na unicestwienie. Najwyższy czas dokonać wyboru, który może nawet zdecydować o losie naszych braci. Dobrze wiem. Wiem, że kipicie gniewem. Wiem, że pragniecie odwetu, ale zapewniam, że przemoc nie jest tu rozwiązaniem. Dlatego spokojnie powiemy im, że żądamy równości. Jeśli mają choć trochę godności, posłuchają. A jak nie, inni zajmą nasze miejsca i będą walczyć dalej. Jesteście gotowi pójść za mną?